W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o transporcie z pomocą humanitarną dla mieszkańców Sambora, przekażemy informację, że ruszyła sprzedaż węgla dla mieszkańców Oświęcimia, poinformujemy o kolejnym dodatku dla osób, które zużywają energię elektryczną do ogrzewania domu, powiemy o skromniejszej niż do tej pory dekoracji świątecznej, zachęcimy do udziału w spotkaniu ze Świętym Mikołajem i w jarmarku świątecznym. Z pomocą dla mieszkańców ukraińskiego Sambora wyjechał z Oświęcimia kolejny transport humanitarny. W czwartek w godzinach popołudniowych był na miejscu. Samborzanom chroniącym się przed wojną przekazano najpotrzebniejsze rzeczy, które przydadzą się w tym trudnym zimowym czasie.
A zima to najtrudniejszy czas, żeby przetrwać i poradzić sobie, dlatego też postanowiliśmy ponownie wybrać się do naszego partnerskiego miasta w Samborze i przekazać tam rzeczy potrzebne właśnie w tym trudnym okresie zimowym.
Są więc agregaty prądotwórcze, ogrzewacze, termosy i powerbanki, które zostały zakupione z pieniędzy otrzymanych z miast partnerskich Oświęcimia, z Niemiec, Francji i Włoch. Żywność została przekazana do Domu Polskiego i jest darem mieszkańców Oświęcimia, którzy wpłacali dowolne sumy na zbiórkę prowadzoną przez Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich Klub Samborzan. Mer ukraińskiego miasta Sambor w obwodzie lwowskim Jurij Hamar przekazał serdeczne podziękowania i pozdrowienia dla mieszkańców Oświęcimia.
Właśnie dotarliśmy do naszego partnerskiego miasta Sambor. Cieszymy się, że się udało. Przywieźliśmy pomoc, którą zorganizowaliśmy wspólnie z naszymi miastami partnerskimi z Włoch, z Niemiec, z Francji. Bardzo się cieszymy, że się udało. Cieszymy się, że możemy się spotkać z naszymi przyjaciółmi z Sambora.
Я хочу щиро подякувати нашим партнерам з міста Освенцим, президенту міста, громаді міста, нашого партнера і тим людям, які долучилися з Іспанії, з Франції, з Німеччини. Разом переможемо. Най жиє Польська і слава Україні!
W imieniu Domu Polskiego za kolejne wsparcie dziękowała prezes Maria Ziembowicz.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować panu Włodzimierzowi Paluchowi, klubowi Samborza z Oświęcimia, prezydentowi miasta Oświęcim Januszowi Hirozowi oraz wszystkim mieszkańcom Oświęcimia za to, że wspierają nas od początku wojny, za to dzisiejsze wsparcie, które właśnie otrzymaliśmy w postaci darów, produktów, które zostaną rozdane mieszkańcom Sambora, Polakom, ale również wojskowym, którzy walczą na wschodzie Ukrainy.
Wydaje mi się, że cały czas bardzo istotne jest to wsparcie związane z zimą, czyli rzeczy, które pozwolą im się lepiej ubrać, ale przede wszystkim z naszych rozmów z merem Sambora wynika, że te agregaty prądotwórcze, urządzenia przechowujące energię są im najbardziej niezbędne, ponieważ mają bardzo duże, długie wyłączenia prądu, energii elektrycznej i to im niesamowicie utrudnia funkcjonowanie, a cały czas na terenie ich miasta przebywają uchodźcy z innych terenów Ukrainy, którzy musieli uciekać z tych terenów z powodu wojny, chronią się w Samborze i mer razem ze swoimi pracownikami udziela im wsparcia i dlatego te agregaty, powerbanki, urządzenia elektryczne są im bardzo potrzebne.
W Oświęcimiu ruszyła sprzedaż węgla. Osoby uprawnione będą go mogły odebrać od dwóch składów węglowych działających w mieście, w zależności od rodzaju surowca. Jeden to firma Mombisz, drugi to przedsiębiorstwo usługowo-handlowe Lech. Za tonę węgla zapłacą 1900 zł. Aktualnie wnioski o zakup paliwa złożyło 126 mieszkańców. Miasto będzie również sprzedawać węgiel od stycznia do kwietnia przyszłego roku. Wnioski na jego zakup można już składać w Wydziale Ochrony Środowiska Urzędu Miasta.
Miasto Oświęcim podpisało umowę z Tauron Wydobycie. Mamy zapewnioną dostawę surowca paliwa stałego ze zakładu Sobieski oraz zakłady kopalni Janina. Wnioski składane są na bieżąco, rozpatrywane są pod kątem prawnym, czy warunki określone są spełnione. Osoby, które mają pozytywnie rozpatrzony wniosek, otrzymają informację o konieczności uiszczenia należnej opłaty. Po uregulowaniu tej opłaty otrzymają fakturę potwierdzającą fakt zapłaty i z tąże fakturą udają się na wskazany skład węgla. Miasto Oświęcim podpisało umowy z dwoma składami węgla. Jeden zlokalizowany przy ulicy Leszczyńskiej 4, drugi przy ulicy Fabrycznej. Węgiel będzie odbierany po okazaniu stosownych dokumentów. Obecnie mamy złożonych 126 wniosków.
Mieszkańcy Oświęcimia mogą ubiegać się o dopłaty do urządzeń ogrzewających domy energią elektryczną. Sprawy dodatku są załatwiane w budynku Urzędu Miasta przy ulicy Zaborskiej 2 w pokoju nr 29, drugie piętro, telefon 33 842 91 29.
A mieszkańcy mogą wnioski składać od 1 grudnia bieżącego roku do końca lutego. Wnioski będą rozpatrywane na bieżąco. Dodatek przysługuje osobom, których głównym źródłem ogrzewania jest ogrzewanie elektryczne, czyli kocioł elektryczny bądź inna forma. Dotyczy to również pomp ciepła. Wnioski nie mogą składać osoby, które korzystają z pompy ciepła z zastosowaniem fotowoltaiki.
Podobnie jak w przypadku innych dodatków na węgiel, gaz czy pelet obowiązuje zasada, że można otrzymać tylko jeden dodatek do prądu. Bez znaczenia jest liczba osób mieszkających pod jednym adresem. W myśl obowiązujących przepisów wnioskodawca nie może otrzymać jednocześnie dodatku do prądu i dodatku węglowego. Wyłączenie dotyczy też dodatku do peletu, oleju, gazu LPG i drewna. Tegoroczna dekoracja świąteczna będzie skromniejsza niż do tej pory. Nie będzie ozdób przy głównych ulicach miasta czy drogach osiedlowych. Iluminacja świąteczna zagości jednak na rynku i ulicach wokół. Także na moście Piastowskim na rynku stanęła już elegancka 7-metrowa choinka ze świetlnym podestem, na którym widnieje napis Oświęcim i Wesołych Świąt. Jest też ozdobna fontanna. Drzewko, które do tej pory było na rynku, zostało przeniesione do parku na Zasolu, nadając temu miejscu świąteczny charakter. Miasto liczy na oszczędności wynikające z ograniczenia świątecznych dekoracji.
Małych i dużych mieszkańców Oświęcimia zapraszamy na spotkanie ze Świętym Mikołajem. Święty Mikołaj przyjedzie do naszego miasta 6 grudnia w towarzystwie swoich pomocników. Na rynku od godziny 15:30 do 19:30 będzie wręczał dzieciom przyniesione paczki i pozował do pamiątkowych zdjęć. Około godziny 16:20 w specjalnym mikołajowym tańcu zaprezentuje się formacja Elita Ladies. Usłyszymy też chór dziecięcy z Osiedlowego Domu Kultury Zasole. W tym dniu dzieci wspólnie ze Świętym Mikołajem zapalą choinkę na rynku. Na koniec zaśpiewa chór miejski. Radosnemu świętowaniu z Mikołajem będzie towarzyszył jarmark bożonarodzeniowy. Stoiska handlowe oferują choinki, ozdoby świąteczne, ciepłe napoje oraz świąteczne przysmaki i potrawy. Jarmark będzie w naszym mieście do 18 grudnia. Zapraszamy.